Misja specjalna w RMF FM. Tajemnica Coco Chanel. Czy ikona mody była nazistowską agentką?
6 czerwca 1944 roku. Na plażach w Normandii lądują alianckie wojska, otwierając w ten sposób nowy front w Europie.
Niemcy nie są w stanie zatrzymać tej ofensywy. W przeciągu następnych tygodni wyzwalane są kolejne miasta, a Francuzi z radością świętują zakończenie okupacji niemieckiej.
Ale filmy i zdjęcia pokazujące roześmianych ludzi bawiących się z żołnierzami to tylko jeden z obrazów tamtych dni.
W tym samym czasie rozgrywały się inne dramatyczne wydarzenia. Wielu Francuzów odczuwających gniew po hitlerowskim terrorze postanowiło wyżyć się na tych, którzy ich zdaniem współpracowali z okupantem.
W wielu miastach dokonywano samosądów. Kobiety, które oskarżono o kontakty z wrogiem, wyprowadzano na ulicę i upokarzano, goląc im głowy.
Nowe władze Francji starały się również znaleźć kolaborantów i postawić ich przed sądem. Wśród podejrzanych znalazła się także Coco Chanel.
Dlaczego jednak postać uznawana za prawdziwą ikonę mody znalazła się na liście osób posądzanych o współpracę z wrogiem? O tym opowiemy w dzisiejszym odcinku Misji Specjalnej.
Gabrielle Bonheur Chanel, która przyjęła pseudonim Coco, jest bez wątpienia jedną z najsłynniejszych projektantek mody w historii.
Uznaje się, że zrewolucjonizowała modę damską, a wiele jej projektów jest do dzisiaj uznawanych za kanon elegancji.
Gdy miała 11 lat, zmarła jej matka i Chanel wraz z siostrami została wysłana do klasztoru i sierocińca w Aubazine. To właśnie tam nauczyła się szyć.
Na początku XX wieku pracowała jako krawcowa, a w wolnych chwilach występowała w kawiarniach jako piosenkarka. Właśnie wtedy przyjęła pseudonim Coco, nawiązujący do piosenki Kto widział Coco, którą bardzo często wykonywała.
W 1913 roku otworzyła w Deauville swój pierwszy sklep z kapeluszami i od tego momentu rozpoczęła się jej kariera.
Największą sławę zyskała w okresie międzywojennym, gdy zaprezentowała proste, wygodne i praktyczne ubrania dla kobiet. Otworzyła też nowy sklep w Paryżu.
Sukces finansowy przyniosły jej jednak perfumy o nazwie Chanel nr 5, które zostały opracowane w 1921 roku. Projektantka musiała jednak znaleźć partnera biznesowego, aby rozpocząć ich dystrybucję.
Z pomocą przyszedł Théophile Badet, założyciel paryskiej galerii Lafayette. W 1922 roku podczas wyścigów konnych na torze Longchamp pod Paryżem Théophile Badet przedstawił jej potencjalnego inwestora.
Panno Chanel, mam zaszczyt przedstawić pana Wertheimera, który jest zainteresowany sfinansowaniem dystrybucji pani perfum.
Pierre i jego brat Paul byli dyrektorami firmy Bourjois, która zajmowała się produkcją kosmetyków. Wertheimer zaproponował następujący układ.
Weźmiemy na siebie wszystkie koszty produkcji i dystrybucji reklamy. W zamian chcemy otrzymać 70% zysków. Pan Bader dostanie 20%, a pani otrzyma 10%.
Co pani o tym sądzi?
W porządku, zgadzam się na te warunki.
W ten sposób w 1924 roku powstał nowy podmiot o nazwie Parfum Chanel. Nowe perfumy odniosły duży sukces, jednak Coco Chanel nie była zadowolona z układu.
Uważała, że Wertheimer ją oszukał i w przeciągu następnych lat kilkakrotnie próbowała bezskutecznie przejąć pełną kontrolę nad marką.
Ale Coco Chanel zajmowała się nie tylko projektowaniem. Choć nigdy nie wyszła za mąż, miała liczne romanse z wieloma wpływowymi ludźmi.
Nawiązała m.in. intymną relację z księciem Westminsteru Hughem Grosvenorem.
Sława pozwoliła też Chanel na poznanie wielu brytyjskich arystokratów i polityków, w tym króla Edwarda VII i przyszłego premiera Winstona Churchilla.
Gdy wybuchła II wojna światowa, Chanel zamknęła swoje sklepy, tłumacząc, że
Teraz nie jest czas na modę.
Jej decyzja wiązała się jednak ze zwolnieniem prawie 4000 osób. Jeden z autorów biografii o projektantce Hal Vaughan stwierdził nawet, że mogła to być zemsta Chanel za strajk robotników w 1936 roku.
gdy armia niemiecka wkroczyła do Francji, Chanel początkowo uciekła na południe kraju, potem jednak wróciła do okupowanej stolicy i zamieszkała w hotelu Ritz.
Coco Chanel uznała, że okupacja Francji stworzyła sprzyjające okoliczności do realizacji jej przedwojennego celu – przejęcia pełnej kontroli nad Parfum Chanel.
Niemcy wprowadzili bowiem prawo, które zakazywało Żydom prowadzenia firm, a Wertheimerowie, którzy dostawali 70% dochodów, byli Żydami.
Ci w dodatku w 1940 roku uciekli z Francji do Nowego Jorku. Chanel wierzyła, że w tych okolicznościach uda jej się osiągnąć swój cel. Napisała do władz okupacyjnych.
Mam niezaprzeczalne prawo pierwszeństwa do przejęcia kontroli nad spółką. Zyski, które dotąd otrzymywałam, były nieadekwatne, dlatego możecie pomóc naprawić krzywdy, które wycierpiałam przez 17 lat.
Chanel nie wiedziała jednak, że Wertheimer przewidział taki obrót wydarzeń, dlatego w 1940 roku, jeszcze przed wyjazdem do Nowego Jorku, przekazał prawa do firmy innemu francuskiemu przedsiębiorcy, Felixowi Amiot.
Amiot był chrześcijaninem, dlatego nie było żadnych podstaw do pozbawienia go przewodnictwa w spółce.
Ale próba przejęcia kontroli nad firmą nie była jedynym przykładem współpracy projektantki z okupantem.
Mieszkając w hotelu Ritz, Chanel nawiązała romans z Niemcem, baronem Hansem Guntherem von Dincklage, który pracował dla nazistowskich tajnych służb.
Ale wiele wskazuje na to, że jej kolaboracja nie ograniczyła się tylko do utrzymywania bliskich relacji z wrogiem. Chanel miała bowiem aktywnie współpracować z nazistami.
Hal Vaughan, autor książki Coco Chanel sypiając z wrogiem, stwierdził, że w archiwach francuskiej policji znalazł dokumenty dotyczące Chanel. Była opisana jako...
Projektant i perfumiarz, pseudonim Westminster, numer operacyjny F7124.
Zdaniem Vaughana był to dostateczny dowód na to, że Chanel była agentem niemieckich tajnych służb.
Jednak Serge Klarsfeld, historyk i łowca nazistów, nie uznał tego za rozstrzygający dowód. Stwierdził:
To, że Chanel otrzymała numer agenta, niekoniecznie oznacza, że była w tą działalność osobiście zaangażowana. Niektórzy informatorzy nie wiedzieli, że otrzymywali specjalne numery.
Chanel miała też współpracować z Walterem Schellenbergiem, szefem tajnych służb SS. Gdy w 1943 roku szala zwycięstwa zaczęła przechylać się na niekorzyść III Rzeszy, SS chciało ją wykorzystać jako pośrednika do prowadzenia rozmów pokojowych z aliantami zachodnimi.
Operacji nadano kryptonim Modelhut. Zakładano, że Chanel napisze list do Churchilla, w którym przekona go do negocjacji z Berlinem. List miał zostać przekazany za pośrednictwem brytyjskiej ambasady w Madrycie.
Plan się jednak nie udał. Kurierka, która przewoziła list do stolicy Hiszpanii, wyjawiła ambasadorowi brytyjskiemu, że Chanel pracuje dla nazistów.
Gdy w sierpniu 1944 roku alianci wyzwolili Paryż, nowe władze starały się złapać i osądzić tych, którzy w czasie wojny kolaborowali z Niemcami.
Ten los spotkał również Coco Chanel, która została aresztowana. Jednak nie postawiono jej ostatecznie zarzutów i szybko wyszła na wolność.
Gabrielle Labrini, krewna Chanel, stwierdziła, że gdy projektantka wróciła do domu, powiedziała:
Churchill mnie uwolnił.
Spekulowano, że brytyjski premier interweniował w sprawie Chanel, co ostatecznie uchroniło ją od procesu. Dlaczego jednak brytyjski premier miał się wstawić za projektantką?
Churchill znał Chanel i mógł po prostu chcieć chronić swoją znajomą, ale mógł mieć też ważniejszy powód.
Część arystokratów i polityków brytyjskich sympatyzowało z nazistami i Churchill mógł się obawiać, że Chanel wyjawiłaby te informacje, gdyby zeznawała przed sądem.
Nie oznacza to, że Francuzi zapomnieli o jej działalności w czasie wojny. Chanel nie otworzyła swojego sklepu i na kilka lat wyemigrowała do Szwajcarii.
Z kolei jej były wspólnik Wertheimer wrócił z Ameryki i odzyskał firmę. Co ciekawe, w 1947 roku Wertheimer i Chanel doszli ostatecznie do porozumienia i na nowo spisali umowę dotyczącą spółki. Nowy kontrakt uczynił z niej jedną z najbogatszych kobiet na świecie.
W 1954 roku Chanel wróciła do Paryża i przy wsparciu finansowym od Wertheimerów ponownie otworzyła tam swój sklep. Ale jej pierwsza kolekcja nie została dobrze przyjęta. Wielu Francuzów zbojkotowało kolekcję, pokazując, że nie zapomnieli o postawie projektantki podczas II wojny światowej.
Chanel odniosła jednak ogromny sukces w Ameryce, co ostatecznie ugruntowało jej pozycję jako jednego z najbardziej wpływowych projektantów XX wieku. Zmarła 10 stycznia 1971 roku w wieku 87 lat.
A jak sama Chanel postrzegała swoje postępowanie w czasie II wojny światowej? Projektantka była mocno skoncentrowana na swojej osobie i karierze i nie kierowała się empatią. Pewnego razu miała stwierdzić:
Zawsze będą wojny, bo dzisiaj produkuje się tyle lekarstw, że ludzie już nie umierają.
Miała też złe zdanie o francuskim ruchu oporu i generale de Gaulle'u. W jednym z wywiadów udzielonych po wojnie powiedziała o nim.
Wkrótce będzie twierdził, że ruch oporu wyzwolił cały świat i czemu miałby tego nie mówić? Jest cała masa francuskich półgłówków, którzy bez wahania mu uwierzą.
Historycy zajmujący się sprawą projektantki próbowali wytłumaczyć jej postawę. Marcel Hedrich, przyjaciel projektantki i autor biografii Chanel, napisał:
Prawda jest taka, że jej po prostu nie interesowała wojna. Jej ogromny egocentryzm chronił ją przed rzeczywistością lepiej niż linia Maginota Francję.
Do dziś ocena Chanel nie jest jednoznaczna. Bez wątpienia była to jedna z najsłynniejszych projektantek w historii, której kreacje zrewolucjonizowały modę damską.
Nie zmienia to jednak faktu, że w czasie wojny współpracowała z nazistami i być może tylko znajomość z Churchillem uchroniła ją od procesu i więzienia.
Firma Chanel funkcjonuje do dziś i działalność Chanel w czasie okupacji nie okazała się znaczną przeszkodą w osiągnięciu sukcesu.
Wspomniany już Holvon, autor biografii o Chanel, tak skomentował to w swojej książce.
Wielu ludzi nie chce, aby wyidealizowany wizerunek Chanel, ikony francuskiej kultury, został zniszczony. Dlatego pragną o tym zapomnieć i po prostu kupować i sprzedawać jej produkty.
Misja specjalna w RMF FM. Na tropie największych tajemnic historii.